Cześć, tu Tomek Jeżewski. Witam w kolejnym odcinku mojego podcastu ZawałOFFcy. Jeżeli zależy Ci na obiektywnym spojrzeniu, na jak najdłuższym zachowaniu dobrego zdrowia, sprawności fizycznej i psychicznej, możesz wstąpić do mojego klubu zdrowia, możesz korzystać z moich kursów online lub wspierać moją działalność edukacyjną w serwisie Patronite. Witam wszystkich słuchaczy podcastu ZawałOFFcy w kolejnym odcinku cyklu poświęconego badaniu tętna i wykorzystywaniu tej praktycznej umiejętności do wyciągania właśnie praktycznych wniosków dotyczących naszego zdrowia. Wiemy już, czym jest fala tętna, wiemy, gdzie zbadać sobie własny puls, wiemy również, gdzie powinniśmy unikać badania, wiemy nawet, że badanie pulsu w niewłaściwy sposób może u niektórych osób nawet zakończyć się omdleniem. Tych, którzy nie słuchali, odsyłam do poprzednich odcinków. Dzisiaj zajmiemy się kolejnym elementem naszego pulsowego elementarza i będzie to element do bólu praktyczny i naprawdę wiele osób na co dzień interesujący. Czyli będziemy sobie mówili, czy nasze serce nie bije nam za szybko. Mówię do bólu dlatego, że bardzo często przyczyną konsultacji pacjenta w gabinecie kardiologicznym jest niepokój właśnie, że tętno jest zbyt szybkie. Aby w ogóle powiedzieć sobie, co to jest za szybko albo być może za wolno, to musimy dosłownie w kilku słowach upewnić się, że potrafimy to tętno właściwie policzyć. Do obliczenia tętna potrzebujemy zlokalizować miejsce, w którym tętno jest dobrze wyczuwalne. Powtórzę, rekomenduję wyczuwanie tętna na tętnicy promieniowej, czyli na przedramieniu, po stronie kciuka. Jeżeli wyraźnie wyczuwamy tętno, musimy mieć zegarek z sekundnikiem albo stoper i po prostu liczymy uderzenia pulsu o opuszki naszego palca w jednostce czasu. Najczęściej w praktyce liczymy ilość uderzeń w ciągu 15 sekund i mnożymy tę wartość razy 4. To daje nam ilość uderzeń serca w ciągu jednej minuty. Dzisiaj zakładamy, że nasze tętno jest miarowe. O niemiarowościach będę mówił w innych odcinkach i będzie ciekawie. Zapraszam już dzisiaj na te odcinki. Podsumowując, jeżeli udaje nam się obliczyć ilość uderzeń serca, czyli ilość uderzeń fali tętna na minutę, to teraz musimy sobie powiedzieć, co jest normą, a co normą nie jest i wtedy dopiero będziemy mogli mówić sobie o nieprawidłowościach. Niestety nie będzie jakoś za specjalnie łatwo, ponieważ coś, co będziemy uważali za przedział normy, będzie się różniło w zależności od fazy naszego życia, czyli przede wszystkim te wartości będą zróżnicowane dla ludzi w różnym wieku. Średnio w przypadku kobiet tętno normalnie jest o kilka uderzeń szybsze w porównaniu do mężczyzn. Trzecim elementem, który też zdecydowanie różnicuje, będzie stan wytrenowania naszego organizmu. Przejdźmy zatem do konkretnych wartości. Jeżeli niepokoimy się o nasze nowonarodzone dziecko, czy wszystko jest z nim w porządku, bo przecież jego serce bije mu tak szybko, to musimy wiedzieć, że w pierwszych 3 miesiącach życia dziecka, zawsze podkreślam, prawidłowe tętno zawiera się w przedziale między 100 a 150 uderzeń na minutę. I nie jest to pomyłka. 100 do 150 uderzeń na minutę to jest norma w pierwszych 3 miesiącach życia człowieka. Powyżej trzeciego miesiąca do końca pierwszego półrocza, czyli drugi kwartał naszego życia, to już 90 do 120 na minutę. Drugie 6 miesięcy życia dziecka, czyli etap do ukończenia pierwszego roku, kolejny etap nasze serce stopniowo zwalnia i w drugim półroczu dziecka ta norma zawiera się pomiędzy 80 a 120 na minutę. Dziecko kończy pierwszy rok życia i kolejnym przedziałem normy to wiek aż do ukończenia 10 roku życia, czyli pomiędzy ukończeniem pierwszego a ukończeniem 10 roku życia prawidłowy puls mieści się między 70 a 130 uderzeń na minutę. Nastolatki i wszystkie osoby dorosłe. Norma tętna na minutę zawiera się między 60 a 100 uderzeń na minutę. No i oczywiście ta norma jest najczęściej zapamiętywana, ponieważ jest to najliczniejsza grupa naszych pacjentów. Powtórzę, między 60 a 100 uderzeń serca na minutę od 10 roku życia przez cały wiek dorosły i również osoby w wieku podeszłym. Tak jak powiedziałem, u kobiet w porównaniu do mężczyzn tętno średnio, oczywiście dla populacji, będzie o kilka uderzeń serca szybsze. I teraz przechodzimy do grupy pacjentów, którzy są aktywni fizycznie, którzy ćwiczą, którzy trenują, mają dobrą wydolność. U tych pacjentów, zwłaszcza uprawiających sport wyczynowo, uprawiających ćwiczenia wytrzymałościowe, tlenowe, angażujące duże grupy mięśni, średnie tętno praktycznie zawsze będzie niższe.
Takie niższe tętno w przypadku trenujących nastolatków i osób dorosłych zawiera się w przedziale, uwaga, między 39 uderzeń a 59 uderzeń serca na minutę. Powtarzam, 39, 59 na minutę. Podkreślam, w takim przypadku jest to całkowicie prawidłowe tętno. Podałem teraz przedziały prawidłowych wartości w poszczególnych okresach życia, ale te wartości musimy rozumieć w pewnym kontekście. Co mam w tej chwili na myśli? Otóż, jeżeli przyzwyczaimy się do badania swojego tętna, obserwujemy, jakie średnie wartości tętna na co dzień są dla nas charakterystyczne, to w takim przypadku, jeżeli nagle z pogorszeniem naszego ogólnego samopoczucia obserwujemy przyspieszenie tętna, to pomimo tego, że to tętno może mieścić się w przedziale wartości prawidłowych dla danego wieku, to jednak przyspieszenie akcji serca nasuwa nam podejrzenie, że coś złego z naszym organizmem się dzieje, że przeżywamy jakiś mniejszy lub większy kryzys zdrowotny. Jak to może w praktyce wyglądać? Pacjent mówi nam, że najczęściej jego tętno zawiera się w przedziale na przykład między 70 a 80 na minutę. Ale od tygodnia wyczuwa wartości między 90 a 100 uderzeń na minutę i czuje się osłabiony. Jak najbardziej jest to wartościowa informacja kliniczna. Pomimo tego, że nawet te szybsze wartości zawierają się w normie dla człowieka dorosłego, to jednak nie są to w cudzysłowie normalne wartości tego konkretnego pacjenta. Czyli pacjent zaobserwował zmianę i powinniśmy zainteresować się przyczynami tej zmiany. Dlatego właśnie namawiam Was do tego, aby przynajmniej od czasu do czasu, ale badać swoje własne tętno, po to, abyście wiedzieli, jakie średnie wartości tętna są waszymi najbardziej typowymi wartościami. Wtedy właśnie będzie Wam łatwiej szybko wychwycić jakąkolwiek zmianę. Oczywiście zmiany te mogą następować w obie strony. Nasze tętno nie tylko może przyspieszać, chociaż takie stany obserwujemy o wiele, wiele częściej. Niemniej u części pacjentów nagle może dochodzić do zwolnienia tętna. I znów, jeżeli znacie swoje codzienne średnie, zwykłe wartości tętna, to jeżeli wasz puls zwolni, to też szybko będziecie w stanie to wychwycić, skonsultować tę sytuację z lekarzem, no i wdrożyć odpowiednią diagnostykę. Tyle na temat norm dotyczących prawidłowego tętna, ilości uderzeń pulsu na minutę. Wiemy, gdzie badać puls, wiemy po dzisiejszym podcaście, jak obliczać ilość tętna.
I jakie są normy oczywiście. Ale do tej pory w naszych dywagacjach zakładaliśmy, że serce bije miarowo. No niestety nie zawsze jest tak, że serce bije jak szwajcarski zegarek i niemiarowości pracy serca <laughs> będą powodowały pewne bardzo ciekawe perturbacje dotyczące analizy naszego pulsu. I tym właśnie zajmiemy się w kolejnym odcinku naszego cyklu. To wszystko w dzisiejszym podcaście ZawałOFFcy. Serdecznie Wam dziękuję za Waszą uwagę. Będę wdzięczny Wam wszystkim za Wasze opinie na temat mojego podcastu. Będę również wdzięczny za udostępnianie go i za jego promowanie. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku Zawałowców. Dziękuję Wam wszyscy moi zawałowcy za czas poświęcony na wysłuchanie tego podcastu. Wszystkim zainteresowanym przypominam, że więcej treści, więcej szczegółów, praktyczne porady oraz rozwiązania Waszych problemów i odpowiedzi na Wasze pytania znajdziecie w moich podcastach premium publikowanych w ramach mojego klubu zdrowia. Na mojej stronie www.tomaszjezewski.pl kliknijcie przycisk Klub Zdrowia i wejdźcie na próbę za darmo na 7 dni. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.